Poznej Jacola, robi na banie i od szarana jest za kolejorzem. Na mecze chodzi z synem. Od 3 lat nie opuścili żadnego meczu. Byłoby tego więcej, ale żona kazała jechać na wakaje. Karnet już kupili, oczywiście wyglancowany. Mają się gdzie uczaplić. Zabulone 24 mecze. Adam to zarobiony biznesmen. Cięgiem ino z telefonem i laptopem. Kiedy chce oddychnąć, bierze karnet, zawdziewa jaczkę, szalik i z eką jedzie na Bułgarską. Mają tam swoje ryczki. Klasa? Ekstra klasa. Latoś przynajmniej 18 razy. Tomek, mechanik z Jarocina, na Bułgarską ma kawał drogi, więc mecze ogląda na leżance. Ale latoś parę razy bierze swoją Magdę i jadą na kolejorza. Mo karnet z knyfem, a żonie kupi na szagę. Rewolucja w karnetach? No, bo skroiliśmy według mustra. Wybierz, który pasuje dla ciebie.